Dzień dobry. <clears throat> Jeszcze ostatnia poprawka wokalna. Dzień dobry, witam się z Tobą w kolejnym odcinku, nie wiem którym, dwudziestym pewnie którymś. Myślę, że dwadzieścia to już stuknęło, bo w końcu jakieś trzy lata ten podcast nagrywam. To może nie jest imponujący wynik, ale chciałabym zauważyć, że może wynik nie jest imponujący, za to konsekwencja moja jest imponująca, biorąc pod uwagę to, że tych odcinków powstaje mało, ale wcale to nie yy, doprowadziło do tego, żebym porzuciła pomysł na nagrywanie tego podcastu. I to nie jest tak, że chciałam się tutaj pochwalić na dzień dobry moją konsekwencją, tylko to już jest trochę nawiązanie do dzisiejszego tematu, bo będziemy rozmawiały o częstotliwości, głównie w mediach społecznościowych, a głównie to bym powiedziała, że na Instagramie, bo zazwyczaj takie pytania padają, ale że ja nie chcę się nigdy ograniczać do, y, tylko do Instagrama, albo tylko do Facebooka, albo tylko do newslettera, to tak będę się starała też ogólnie na to popatrzeć. Przy czym wiadomo, że każda z Was podciągnie to sobie później pod to, do czego jej to będzie najbardziej pasowało. Ale zanim przejdziemy do tematu y, głównego, to w związku z tym, że w tym roku jest y, mocne postanowienie, że będzie powstawał odcinek na miesiąc y, i na razie, i tutaj powinno być takie werble albo coś takiego, ale wiecie, ja nie montuję, więc nie dodam tutaj takiego fajnego dźwięku, więc wyobraźcie sobie takie werble. Drugi odcinek wpada w drugim miesiącu. Czyli można powiedzieć, że moje mocne postanowienie poprawy na ten rok, które wynika między innymi z tego, że okazało się, że w zeszłym roku ten podcast był kwartalnikiem. Na razie to moje mocne postanowienie poprawy nadal istnieje, czyli jest szansa, że nie było to tylko i wyłącznie, wiecie, takie postanowienie noworoczne oparte na szale styczniowym. Zresztą ja nie miałam szału styczniowego, ponieważ listopad, grudzień, styczeń to były bardzo intensywne dla mnie miesiące mm, zawodowo, więc ja naprawdę nie planowałam e, jakoś tak szczególnie z górką. Nie miałam akcji Nowy Rok, Nowa Ja, tylko po prostu no, robiłam swoją robotę. E, luty też jest dość intensywny, a pomimo tego, proszę, jestem z nowym odcinkiem. Mm, zaczęłam od więc, więc y, kontynuuję, że mm, w związku z tym, że y, odcinki wpadają raz na miesiąc, to stwierdziłam, że może tak na początku każdego odcinka w trzech zdaniach, y, co, mm, co u mnie w ramach siły marki się dzieje.
Wystartowały dwie grupy mastermindowe zimowe i tutaj z kolei bym jakieś takie, jakbym montowała, to bym wrzuciła jakieś takie fanfary albo coś. Nie będę się dużo rozgadywać w tym temacie, dlatego że mam już w planie poruszenie w najbliższym czasie, pewnie w podcaście kolejnym tematu, jak ważne jest wsparcie, którego udzielamy same sobie, albo za pomocą grupy, albo za pomocą jakiegoś specjalisty, eksperta, jeśli chodzi o rozwój swojego małego biznesu. I tam też trochę więcej o grupach mastermindowych powiem. Tutaj chciałam tylko powiedzieć, że tak, wystartowały dwie super grupy. Ja jestem naprawdę w dużym, nie wiem czy szoku to jest dobre, dobrze powiedziane, ale w dużym zaskoczeniu, jak naprawdę dużo energii, jak dużo wskazówek, jak dużo mm, wsparcia w takich grupach przepływa. No to tyle mogę powiedzieć. E, wzrusza mnie ta praca trochę w tych mastermindach. Naprawdę ona mnie wzrusza. A teraz jestem w szoku, że w ogóle o tym Wam tutaj tak po prostu powiedziałam. No. Więc są mastermindy. Pracuję też z fajnymi dziewczynami w procesach jeden na jeden, bo przypominam, że tym moim głównym produktem to jest sześciotygodniowy mentoring, w czasie którego tworzymy strategię dla marki. Jeśli ktoś tutaj słucha sobie i chciałby popracować ze mną nad strategią, zapraszam. Można napisać do mnie maila, można napisać na priv na Instagramie, umówić się na taką trzydziestominutową konsultację za free, żebyśmy sprawdziły, czy wiecie, czy jest flow i czy się będzie fajnie pracowało. Ruszyłam też z bezpłatnymi, no dobra, nie do, nie do końca bezpłatnymi, bo takimi spotkaniami za kawkę. To jest cykl, który nazwałam Sabat marketingowy i pierwszy sabat marketingowy był w styczniu. Ja już się szykuję na ten, który będzie w lutym, więc niedługo się pojawi na jego temat info. Dołączyć może każda z Was, można sobie przyjść, pogadać o swoich jakichś problemach marketingowych, biznesowych. Zawsze mamy jakiś temat przewodni, ale jak już mi ostatnie spotkanie pokazało, w różne też y, kierunki sobie skręcamy. Więc sabat marketingowy za symboliczną y, kawkę. Zresztą właśnie pod te sabaty y, pojawiło się Buy Coffee. Jeśli któraś z Was ma ochotę wesprzeć moje bezpłatne działania, których no trochę jest, jest tutaj podcast, jest trochę kontentu na Instagramie, staram się dzielić z Wami wiedzą w jak największej ilości, jak, jak tylko mam czas i daję radę, o czym też dzisiaj porozmawiamy w kontekście tego, jak często publikować. Więc jeśli ktoś chciałby postawić mi kawkę w ramach takiego dzięki albo, wiecie, zbicia takiej wirtualnej piątki ze mną, to wrzucam Wam tutaj w linku, w opisie tego odcinka link do, do mojego Buy Coffee. No, no i tyle się dzieje. No dzieje się dużo, co nie? A dzisiaj przychodzę z takim pytaniem, które pojawia się w sumie prawie zawsze, jak pracujemy mentoringowo właśnie przy tworzeniu strategii, czyli jak często powinnam publikować posty, rolki na Instagramie, na Facebooku, jak często powinnam wysyłać newsletter, powinnam publikować wpisy na blogu i tak dalej. I tutaj zawsze jest powinnam. Bardzo często do, dodawane jest takie hasło, żeby to miało sens. Hmm. No i tutaj jak słyszę, żeby to miało sens, to mi się już otwiera kilka pytań, ale te pytania zadamy sobie mm, później, bo zaczniemy od, uwaga, ja Wam powiem, mm, jak często powinnyście. To jest zaskakujące, udzielę takiej odpowiedzi, bo zazwyczaj, wiecie, u mnie nie ma gotowych odpowiedzi. Aż łyka wody musiałam wziąć, bo tak się po prostu, wiecie, pospinałam, że tu chcę jakieś odpowiedzi konkretne dać. Mm. Bo y, dziewczyny, ja sobie sprawdziłam, co mówią na ten temat internety, bo to, to co tam mówią specjaliści na Instagramie, to wiem, no ale wiecie, jest trochę jeszcze różnych innych ym, specjalistów y, na świecie poza tymi instagramowymi, więc ja sobie po prostu wpisałam w Google'a e, i stwierdziłam, że zobaczę, co Google mi odpowie. No i Google mi powiedział najpierw, że co najmniej raz dziennie. Mhm. No i to jest w ogóle super prosta odpowiedź. Wiem, że mam codziennie opublikować jakiś post albo rolkę. E, później yy, słyszę nie więcej niż raz dziennie od kogoś innego. Znaczy nie słyszę, w sumie tylko czytam. I myślę sobie, ok, czyli co najmniej raz dziennie i nie więcej raz dziennie. No dobra, to z tych dwóch opinii i tak mogę sobie wyciągnąć bardzo prostą odpowiedź, raz dziennie. Nie ma tutaj nic, co by się wykluczało. No ale potem czytam u kogoś innego, że on mi tutaj mówi, że algorytm nie lubi zbyt dużej ilości i niskiej jakości postów. No i tu już zaczyna wjeżdżać mi pewna obawa. Bo myślę sobie, no dobra, mam publikować raz dziennie, czyli mam stworzyć trzydzieści bądź trzydzieści jeden treści w skali miesiąca, ale nie może tam być nic yy, takiego, wiecie, no na odwal się, czyli żeby było, no bo musi być, tylko wszystko musi być wysokiej jakości, bo tego algorytm już nie lubi. Później mm, sprawdzam sobie dalej i widzę, że o, mm, nie musi być jednak codziennie, ale musi być regularnie. No dobra, no to tu już mi trochę jednak zaprzecza. No to zaczęłam od tego, że przynajmniej raz dziennie, przeszłam do tego, że codziennie, a teraz słyszę, że w sumie to nie musi być codziennie, ale musi być regularnie. Co więcej, trafiam w końcu po prostu na odpowiedź taką bardzo dosadną. Trafiam na nią na stronie e, agencji Tom Brand, która się tutaj powołuje na raport stworzony przez e, Influencer Marketing Hub. To jest taka firma zajmująca się różnymi szkoleniami, kursami, ale też publikowaniem raportów badawczych, które dotyczą mediów społecznościowych e, i influencerów. I oni tutaj mi wrzucają bardzo taką konkret odpowiedź typu wtorki między siódmą a dziesiątą, środy między dziewiątą a czternastą i piątki o czternastej. I że to są najlepsze terminy, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I ja już powiem Wam, przy tej ilości informacji, to ja już się zaczynam trochę gubić. Tak, dziewczyny, <laughs> trochę przewrotnie powiedziałam, że dam Wam gotową odpowiedź. Znaczy wiecie, w sumie dałam. Jak chcecie, to macie tutaj, powtarzam, wtorki między siódmą a dziesiątą, środa między dziewiątą a czternastą, piątki czternasta. To są podobno najlepsze terminy publikacji na ten rok. Nie wiem, nie przetestowałam, nie mogę powiedzieć, czy tak, czy nie. Ale pojawia mi się jedna od razu wątpliwość. Bo teraz, jeśli wszyscy byśmy się podporządkowali tym konkretnym godzinom i publikowali sobie dokładnie w tym samym czasie, no to hmm, to ja się zaczynam zastanawiać, czy jeśli wszyscy wrzucają w tym samym czasie, a ostatnio widzę, jak obserwuję, wchodzę na konta osób, które zaczynają obserwować mój profil, nie powiem, że na wszystkie, ale staram się na większość, żeby sprawdzać, czy to faktycznie są osoby z mojej grupy docelowej, czy trafiają do mnie właściwe osoby, bo później ja swoje reklamy na Instagramie targetuję bardzo często do osób podobnych do tych, które mnie obserwują. Dlatego ważne jest dla mnie, żeby te osoby, które do mnie trafiają, były faktycznie z mojej grupy docelowej. I jak widzę czasami, to naprawdę yy, część osób, która mnie zaczyna obserwować, obserwuje bardzo duże ilości profili. I nie mówię tutaj o tych kontach fejkowych, botowych, bo te po prostu czyszczę. Ale nawet takie, które widzę, że są wiarygodne, obserwują pięćset, siedemset, tysiąc kont. No i teraz wyobraźmy sobie, że my jesteśmy jednym z tych kont, trzystu, pięciuset, siedmiuset, tysiąca, które ktoś obserwuje. I wszystkie te konta zaczynają publikować w, tych same, w te same dni tygodnia, w tych samych godzinach. A my nie jesteśmy jakimś wielkim zasięgowym kontem, no to czy nasze treści jednak algorytmy nie, nie czy, czy, mm, wróć, czy algorytmy jednak nie zepchną naszych treści w dół? No bo przyznam szczerze, no, że ja mam spore wątpliwości, patrząc na to tak zupełnie logicznie, bez żadnych jakichś, wiecie, ym, badań w tym temacie. Dlatego y, przejdźmy do, ym, do tego, o czym naprawdę chciałam dzisiaj z wami pogadać, bo ja nie chciałam dać wam gotowego rozwiązania, bo jak pewnie większość z was już zauważyła, słuchając mojego podcastu, bądź obserwując mnie na Instagramie, to ja nie mam gotowych rozwiązań zazwyczaj. Ja zazwyczaj mówię, to zależy. Ostatnio u kogoś na Instagramie zobaczyłam, że podobno na tej podstawie się odróżnia prawdziwego specjalistę, eksperta, że jeśli właśnie o, o, zaczyna swoją odpowiedź na pytanie od to zależy i bardzo mi się to spodobało, zapomniałam to udostępnić, nie wiem u kogo to widziałam, ale pozdrawiam tą osobę, jeśli tego słucha, bo ja się zawsze śmieję do moich klientek, że no niestety, jak zawsze powiem Ci, to zależy. Więc dziewczyny, to zależy. Ehm, dlaczego? Albo od czego? O, to jest prawidłowa odpowiedź. Od czego to zależy? Mm, po pierwsze od tego, żeby zacząć od odpowiedzenia sobie na pytanie trochę inne. Nie jak często powinnam, tylko może odpowiedzmy sobie na pytanie, czego tak naprawdę potrzebuje Twój klient. Ten klient, którego masz w tych mediach społecznościowych albo na tej liście yy, subskrybentów Twojego newslettera, albo gdziekolwiek, w jakimkolwiek innym miejscu, w którym tworzysz dla niego i publikujesz treści. Czego on tam od Ciebie potrzebuje? Czego od Ciebie oczekuje? Ja się tak zastanowiłam ostatnio, czy moje klientki potrzebują ode mnie merytorycznych treści post, w postaci postów albo rolek codziennie. Czy naprawdę chciałybyście, żebym ja Wam codziennie wrzucała jakiś temat do przemyślenia, wdrożenia, zastanowienia się w tym obszarze marketingowym? Bo mi się wydaje, że to jest jednak trochę za dużo. Czy fajnie by było, jakbym nagrywała odcinek podcastu raz w tygodniu, a nie raz na trzy miesiące? No właśnie sama nie wiem, czy to by było fajnie.
Na pewno byłoby fajnie, jakby to było raz w miesiącu, a nie raz na trzy miesiące, dlatego taką decyzję tutaj podjęłam, że będzie zmiana w tym obszarze. Ale czy raz w tygodniu y, miałabyś czas i przestrzeń i chęć do tego, żeby wysłuchiwać dłuższego materiału na temat swojego marketingu? Czy miałabyś czas na to, żeby się nad nim zastanowić? Czy miałabyś czas, żeby ewentualnie wdrożyć jakieś zmiany? No, no nie wiem. Wydaje mi się, że raz na miesiąc jest zupełnie wystarczająco. Ja staram się działać zgodnie z, tego, z tym, czego potrzebuje ode mnie druga strona. Oczywiście, że nie zawsze. To nie jest tak, że jak znikam na cztery tygodnie z Instagrama, to ja uważam, że wy potrzebujecie y, przerwy w treściach marketingowych, to znaczy takich, które mają wspierać wasz marketing. Czasami znikam z zupełnie innych powodów. Będzie o tym dzisiaj też. E, ale kluczowe jest dla mnie to, żeby nie zastanawiać się, jak często powinnam, tylko czego potrzebuje twój klient od ciebie w kontekście treści, które mu dajesz. I jak ty możesz na te potrzeby odpowiedzieć? To są dwa takie kluczowe pytania. I dorzucam do, nie, do nich trzecie. Czy ważniejszy jest dla ciebie klient, czy algorytmy? No i to już jest tak trochę, wiecie, bardziej <laughs> kontrowersyjnie. Pewnie odpowiedź prawidłowa to jest i to, i to. No i tylko czasami to się nie zgadza, co nie? W sensie nie zawsze częstotliwość, jaką wymagają algorytmy, żeby podbijać ci te zasięgi, jest zgodna z tym, czego potrzebuje twój klient, bo może twój klient wcale nie potrzebuje takiej częstotliwości treści od ciebie. Więc zastanów się, który z tego obszarów jest dla ciebie ważniejszy. No i wszystko spoko, można sobie na te pytania odpowiedzieć, zaplanować sobie regularność i, i moglibyśmy w sumie no, zakończyć na tym dzisiejszą rozmowę. Ale na tą częstotliwość wpływa jeszcze kilka innych czynników, to znaczy to, to nie jest tak, że to, co wiemy bądź uważamy, że będzie najlepsze, faktycznie zostanie zrealizowane, bo wjeżdża nam y, życie. Życie to jest zmienna, która jest kompletnie nie do ogarnięcia y, i y, z którą najtrudniej jest złożyć sobie swoje plany, y, bo wjeżdżają nam y, sytuacje, których nie byliśmy w stanie przewidzieć, bo wjeżdżają nam jakieś choroby, bo wjeżdża nam po prostu zmęczenie, bo wjeżdża nam awaria w domu wymagająca remontu, albo jakaś trudna sytuacja rodzinna. I wtedy ta regularność wypada. No i trudno, no jakby trzeba się z tym pogodzić i nic z tym więcej nie zrobimy. Oczywiście mogę tutaj powiedzieć Wam, że e, można mieć na takie okoliczności zawsze przygotowane z góry treści, taki bank treści y, dodatkowych, z których można sobie wyciągać y, i publikować w takich sytuacjach. Polecam. E, Mi się to czasami udaje, ale czasami są też takie sytuacje, w których nawet jeśli będziesz miała treści potworzone, to po prostu jak sobie pomyślisz o tym, że masz tego Instagrama, Facebooka albo tego, to narzędzie do newslettera otworzyć, to po prostu będziesz chora. I nie dasz rady tego zrobić, nawet jak te treści będą gotowe. I to, to jakby wiecie, też trzeba wziąć pod uwagę, że no, zmienne życie występuje i nic w tym, nie, nie da się tego przewidzieć, co tam się wydarzy. Jest taki odcinek podcastu, co robić, jak wszystkie plany się sypią. Polecam przesłuchać. Tam, o, to jest odcinek, w którym są bardzo konkretne scenariusze przedstawione. W sensie nie ma, to zależy. Tylko, ym, znaczy na początku jest to zależy, ale później możecie sobie w zależności od odpowiedzi wybrać jakiś gotowy scenariusz, więc mam takie miejsca, gdzie są gotowe odpowiedzi. Um, Druga kwestia to jest taka, czy mam coś ciekawego w danym okresie czasu e, do powiedzenia. Bo jak już stwierdzimy, że najważniejszy jest dla nas klient i stwierdzimy, że mm, dobra, no to będę sobie te trzy razy w tygodniu publikować, a potem się okazuje, że po prostu, no, no nie wiem, tematów brak, weny brak, coś tam się nie skleja, to no, według mnie najgorsze co jest, to robić treści na siłę. To nawet Google powiedział, w sensie ktoś, kogo tam przez tego Google'a znalazłam, że no, algorytmy nie lubią treści, które są zbyt słabej jakości, tak? Zbyt niskiej jakości. Więc jeśli nie mamy nic konkretnego do powiedzenia, no to tworzenie treści na siłę nie ma sensu. I tutaj wróć, w takich sytuacjach ten worek z tymi pomysłami się sprawdza, z tymi treściami. Czyli nie publikujemy nie dlatego, że mamy jakąś trudną sytuację i chcemy się wypiąć z tych mediów społecznościowych na jakiś czas, tylko nie publikujemy mm, dlatego, że po prostu brakuje nam czegoś, co będziemy czuły, że ma faktyczną wartość. To wtedy faktycznie dobrze jest mieć takie treści, albo przynajmniej koncepcję na takie treści przygotowane zawczasu. I jest taki trzeci obszar, który ja sobie tutaj określiłam. On jest najbardziej taki trudny do określenia, ale mi z kolei <laughs> chyba najbliższy z tych wszystkich, które, które omówiłam do tej pory.
I to jest taki obszar odpowiadający na pytanie, czy mam na to czas i przestrzeń mentalną. <laughs> Wiecie, ta przestrzeń mentalna to jest dla mnie takie trochę, hmm, takie flow, czy ja usiądę i zrobię to z lekkością, z poczuciem, że to ma sens, że to będzie wartościowe, że to wniesie coś do czyjegoś życia. I dla mnie na przykład to poczucie jest bardzo ważne. I przyznam Wam szczerze, że ja mam jakieś określone plany względem ilości treści. Wiem, co się najlepiej u mnie sprawdza, bo przetestowałam to przez ostatnich kilka lat. W momentach, kiedy mam sytuacje, nie będę tego ukrywała, sprzedażowe, czyli widzę, że mam, że albo będę zbierała na przykład grupę mastermindową, albo widzę, że mam wolne terminy na mentoringi i wiem, że będę tutaj starała się zachęcać do współpracy, to tutaj staram się faktycznie w tych okresach trzymać tych ilości i tych planów, które mam zrobione. W momentach, które nie są dla mnie momentami sprzedażowymi, nie trzymam się tego tak bardzo. Wtedy bardziej podążam właśnie za tą moją przestrzenią mentalną. I w momencie, kiedy, kiedy wiecie, nie czuję po prostu tego, że to popłynie z jakąś taką łatwością i lekkością, to nie cisnę na siłę. Nawet pomimo tego, że mam, ja mam bazę pomysłów na treści nieskończoną. W sensie <laughs> nie wiem, ile tam jest rzeczy, bo to jest pospisywane i pozbierane w tak wielu miejscach, że ja nie wiem, ile tego jest, dlatego się śmieję, że ona jest nieskończona. Zresztą jakbym usiadła i zaczę-, zaczęła, jakby chciała wymyślić coś nowego, to bym pewnie zaczęła wymyślać następne. Ale czasami po prostu czuję, że to by było takie na siłę wyciśnięte i nie robię tego. Dlatego, że jeśli czuję, że mam wartościowy temat, który y, może być dla Was wsparciem, a ja go zrobię na takim ciśnieniu, na zasadzie dobra, już muszę to zrobić, to, to ten temat nie popłynie tak, jak powinien. Ale to jest w ogóle, to ostatnie kilka zdań nie było z poziomu ekspertki, ostatnie kilka zdań było z poziomu moje własne doświadczenie, bo ja jestem bardzo przeciwna temu, żeby budować yy, wiedzę albo budować wskazówki, porady tylko i wyłącznie w oparciu o swoje własne doświadczenie. Ja się mogę tym z Wami podzielić, mogę Wam powiedzieć, jak ja mam, ale Wy możecie mieć zupełnie inaczej, bo ktoś, któraś z Was może powiedzieć, sorry Ania, ale wiesz co, dla mnie w ogóle tworzenie rolek na Instagrama albo pisanie jakichś treści to jest yy, tak wymagające, że ja tam nigdy nie mam lekkości i flow. Więc w takim razie co, mam nigdy nie tworzyć? No właśnie, ty sama znasz siebie samą najlepiej. Ja nie jestem w stanie ci powiedzieć, czy ty masz takie okresy, czy ich nie masz, bo część z nas je ma, a dla części faktycznie tworzenie treści jest trudne. Jakby chciały czekać na flow, to pewnie by nigdy nic nie stworzyły.
Więc sama musisz sobie wyczuć, czy są takie okresy, kiedy idzie ci to łatwiej i idzie ci to trudniej. Mm. A możesz to wyczuć po prostu tworząc. Czasami właśnie na zasadzie nie chce mi się, nie mam weny, dobra, usiądę, napiszę dwa zdania, zobaczę, co będzie. I może się okazać, że później już jakoś to płynie. Czyli znowu wracamy do opcji, to zależy, to zależy od ciebie, od twoich własnych predyspozycji i od tego, na ile łatwo ci się tworzy treści, bo to jest bardzo indywidualna kwestia. Czyli podsumowując, na tą naszą częstotliwość wpływa to, co się dzieje w naszym życiu, to, czy, to co, czy mamy coś wartościowego, ciekawego do powiedzenia w tym momencie i to, czy mamy właśnie ten czas i tą przestrzeń mentalną na to, żeby te treści tworzyć. Jak widzicie, tych y, y, zmiennych jest tak dużo, że powiedzenie, żebyście publikowały w konkretne dni o konkretnych godzinach albo konkretne ilości w skali tygodnia bądź konkretne ilości w skali miesiąca, to naprawdę jest y, no, bardzo duże naginanie y, rzeczywistości. W sensie wy byście musiały później się bardzo mocno do tej rzeczywistości naginać. Dlatego to, co bym chciała zostawić na koniec, jako taką wskazówkę według mnie najważniejszą, to pomyśl sobie, czego potrzebuje twój klient, a potem czy ty jesteś w stanie mu to dać, w jakiej formie jesteś w stanie mu to dać. I na tej podstawie odpowiedz sobie, ile razy w tygodniu, w miesiącu powinnaś publikować swoje treści, czyli posty, rolki, wysyłać newslettery, wrzucać mm, treści nowe na bloga, czy nagrywać podcast. I w ten oto sposób e, kończymy dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie e, wartościowy, że pomimo tego, że nie ma u mnie gotowych rozwiązań, to skłaniam Cię do tego, żebyś się zastanowiła nad tym swoim biznesem, nad tym, nad tym, w jaki sposób prowadzić marketing dla swojej marki i znajdywała na to swoje własne rozwiązania i swoje własne sposoby. I tego Ci życzę, żeby te Twoje rozwiązania były jak najlepsze, jak najefektywniejsze i jak najbardziej w zgodzie z Tobą. Życzę Wam udanego dnia, udanego tygodnia.